Siemanko. Z tej strony MruczastyGaming.pl. Dziś ze mną jest
Wilczek.
Wilczy Wilczek.
Wilczy Wilczyk. To jest wilczyk, ale nie nazwa była zajęta. Dobra, nieważne.
No, a i to jest drugi odcinek z granie z nobami. Ja jakby drugi odcinek dobra. Drugi odcinek dlatego, bo nie chciało mi się wchodzić i nie chciałem po prostu mieć wyższego levela od niego. Zrobiłeś tutaj wszystkie pytajniki?
No.
Jakby co, on będzie nieogarem, bo gra pierwszy raz.
Bo mruczasty. Nie, ja w to dawno grałem, chłopie.
Ej, Wilczek!
No.
A wziąłeś wszystkie questy?
No, większość, czekaj, tu wziąłem, czekaj. Jeszcze chyba na dole jakieś, jak są jakieś na dole, to ogarnę.
Pytajniki.
Nie ma, nie ma.
Znaczy, Boże, pytajniki, wykrzykniki.
Jakie wykrzykniki!
Aha, i... Dobra, i...
Znaki zapytania, dziecko.
Dobra, weź.
Gdzie ty jesteś?
Ja.
Koło kamienia chodź.
Naciśnij M i niebieska kropka to ja.
Gdzie jesteś? A, ty koło wyjścia już jesteś.
Tak, jakby na szybko, no zamknij się. Na szybko zrobiliśmy takiego tutoriala. No i tak.
No szybko, tak. On siedział pół godziny.
Mam, no właśnie. <laughs> Mam magiczną blaskę uczy, jak widzicie. Chyba że jesteście ślepi, to inna postać rzeczy, ale okej.
No mów dalej.
Aha, i ten gość, z którym teraz nagrywam. <coughs> Przepraszam, z tym gościem, którym teraz nagrywam, on, to like w ten. Lajkujcie za intro, bo on mi to robił.
Tak, wiadomo.
Aha.
Swag. Swag i te sprawy. Dobra, chodź, idziemy, bo przynudzasz.
Ale już tam jestem.
No to poczekaj na mnie. To mógłbyś mówić od razu.
Chodź, idziemy teraz.
Teraz czekaj chwilę, zanim mi się czanki załaduje. Dobra, chodź, bić będziemy kogoś. Ty sobie bij, ja mam w dupie. Ja nie.
Na hita ich mam.
No to ty masz ich na hita, ja mam. Tam, o, ja będę tych małych biła.
No ale wiesz, ja mam magiczną...
Ja też ich mam na hita.
Ja mam magiczną laskę.
I masz lepszego damage'a, tak, ode mnie.
Jeszcze krytyki.
Dobra, cicho. Jeszcze słaby. Chodź się bić. Taki koksu? To chodź na gołe klaty.
A!
A, udało się. Dobra, pomóż mi tu podekspić, bo ty tam sobie z nubami swoimi ekspisz i ja to nie mogę.
Bo skasuję ten odcinek.
No to... No granie z nubami, no to z nubami, no.
No ale tam to było granie z lamami. Albo wakacje z nobami.
Ty, a to ty, no to wiesz, wina dlatego, że ja ci kurde filmik obrabiałem i źle napisałem, nie? Bo ja za niego wszystkie filmiki obrabiam, tam wszystko robię za niego.
Co? Boli cię?
Ty nawet filmików nie obrabiasz, zacznijmy od tego.
No, tylko gość mi ten, zrobiłeś intro.
No i dobrze, jeszcze ci outro zrobię, jak będziesz chciał.
Nie na filmiku.
Bo cię nie stać, żeby mi za takie rzeczy płacić.
Cicho. Bo kurde cię wytnę z tego odcinka. Albo cię wyciszę. Będzie jeszcze lepiej.
Nie, cicho. Nie, dobra, spoko, cicho.
No także ogarnij. Zbiorę ci wódkę, okej?
Chodź, czekaj, bo ja tu... Och. Hajsu mam, troszkę hajsu jest. Narzędzie zbieraczy torfu. Dobra, jeszcze 10. Mocni są. Ja sobie stoję, nic nie robię, ty mi jest spoko. Opowiedz o swoim kanale mi, wiesz, bo ja tam nie oglądam, bo nie jestem sławny na YouTube.
No ale możesz oglądać i lajkować, a wtedy będzie sławniejszy. <laughs>
Nie no, to cię będę lajkał, jak wiesz, jakiś fajny filmik będzie.
No.
Na przykład po tym ci lajknę.
Bo ze mną nagrywasz.
Skąd wiedziałeś?
<laughs> Przecież na razie co widziałem, to chyba na razie...
Chodź, ja prowadzę. Ja prowadzę, bo ja tu mam... Bo ja tu dobry jestem.
Wbudowane GPS w dupie, tak wiem. Nie musisz o tym mówić. Gdzie ty idziesz do cholery? Tu się idzie.
Nie, tu się idzie, bo tu się ich bije.
No i...
Ja tu ekspię.
No to eks. XP i tak leci też dla mnie.
Ale to ty możesz bić tam. Ale nie, ty więcej wtedy expo dostajesz, jak ty bijesz, a ja expo zgarniam.
Nie. Każdy tyle samo.
Nie? No to czekaj, gdzie ty jesteś? Ty na dole już jesteś, ty. Czym ty na dole jesteś? Gdzie ty strzelasz?
Dychać. O, trzeci level.
No i co? Ja też powinienem mieć trzeci level, co? Oszuście.
No to eks! To nie moja wina.
Dobra, trzeci level już.
Kozak. <laughs>
No bo czekaj, ja się tu muszę przebrać.
A w zasadzie ja też, ale nie mam w co. A nie, mam.
A ja muszę to zrobić, zidentyfikować rzeczy. Jak się identyfikuje rzeczy?
Masz taki kryształ prawdy.
No, za dużo z tym roboty. Bij od mnie!
Co za gość!
Wygram to! O! Zielsko! Czemu tego zielska nie mogę wziąć?
Ja już to zebrałem, ja już to zebrałem.
I co, i też? No dobra.
Patrz, masz inwentory.
No mam i nie mam żadnego, może i mam. Mam, ale jestem idiotą i tego nie zauważyłem.
Naciśnij na tym prawym.
Dobra! Muszę użyć na kryształ prawdy, czekaj i nacisnąć. Tak, dobra, podkrywałem już. Gdzie można kupić kryształy prawdy? Opowiedz.
Nie radzę kupować, bo to jest tylko strata.
Za drogo, tak?
Mhm.
Cię i tak nie stać. Po chłopie, jaki sexy jestem teraz. Zielone budki, te sprawy. Dawaj, ty pociśniemy. Mogę, typa nie mogę. I dobra, mruczek. Mruczasty. Jak to mogę do ciebie mówić? Żebyś nie płakał potem.
Nie, nie, bo nie umiesz. <laughs>
Cicho. Ty lubisz mnie. Wiem, że ty mnie lubisz.
No co jak nie? Dawaj, zbieramy torf.
Ty tylko mówisz, że ty mnie nie lubisz. Ty tak mnie naprawdę podkochujesz się we mnie.
Co ci odwala? Opiłeś się dzisiaj?
Nie wiem, dobra, chodź na górę, chodź na górę, chodź.
Nie, naprawdę się dzisiaj opiłeś jednak.
Znaczy nie na górę, chodź tam w bok.
Nie. Trzeba takie małe gówna.
Wiem i one dają takie zbieracze torfu.
Torf dają.
Narzędzia!
Rolnicze.
Twoje narzędzia.
No twojej dupy.
Mruczkowe, żeby go wysterylizować.
Co? Nie, to nie.
Pamiętaj, mruczek, kotki się sterylizuje.
Nie, wiesz co, ja chyba...
Ty chłopie, to czas poniżej pasa, wiem, przepraszam.
Nie, wiesz co, ja tego odcinka nie wrzucam.
Musisz go wrzucić.
Nie.
Tak.
Nie.
No to usuń moje intro, bo ja mam prawo autorskie.
No,
Mam świadków. Takiego skejcika, którego przed chwilą zignorowałem.
no właśnie.
<laughs> Cicho, skejcik mi pomoże, skejcik jest spoko.
<laughs>
Skajcik wie co dobre.
Ale nie dla ciebie.
Cicho!
<laughs>
Dobra, mruczek, spokojnie, easy now, są już teraz. Ja wiesz gdzie idę?
Do dupy?
Nie. Gdzieś mieliśmy iść. Dobra, chodź bić. Ole, mało główin zabiłeś. Już mam 6 narzędzi, już dobra, połowa drogi.
Ja mam 6.
Dobra. MruczastyGamingPL. Czy ci wiecie, że mi nawet za intro nie podziękował?
Nie.
Nie.
Nie, bo...
Powiedział, że jest za bardzo złe i powiedział do mnie tak. Zrobisz mi lepsze i do tego dwie dychy dorzucisz i podziękuję ci wtedy. Ja myślę, dobra. I musiałem...
Sorry, ja nie, sorry, ja tego odcinka nie wrzucam.
Musisz rzucić.
Nie. No to się ogarnij.
No wiem, cicho.
Bo jak się nie ogarniesz, to już z sobą nie nagram. Rozumiesz?
Przepraszam.
No właśnie. Teraz będą pewnie hejtowali Mruczek, czym ty jesteś taki cham?
Taki, czemu ty jesteś taki cham? Czemu ty mnie tylko obrażasz? Ja tu się staram być miły.
No starasz się!
No się staram, no, że czasem mi nie wychodzi, to już nie moja wina.
Czasem! No czasami!
Ale ty tam bijesz, chłopie, bo mnie expa nabiją. Ja biegam w sam środek walki tym. No ty, gdzie to jest boss?
Pokazać ci?
W każdej lokacji powinien być boss. Chyba że to się zmieniło.
Nie, tylko w tej mapie. Znaczy,
Czy już w innych są, ta?
takich bardziej do misji.
Czyli bardziej takie instancje, ta? Jak się przychodzi.
Pokażę. Tu jest boss.
Tam? Ole! Cisnę typa, ole dostaje. Ole mnie dada. Nie ma ze mną szans. Ulepszony pierścień z pieczęcią, żem dostał. Dobra, zbieracze torfu.
Dobra, chodź tych małych bić bez tego, ty.
No wiem. Potrzeba pozbierać zbieraczy torfów.
Dobra, chodź, idziemy coś robić. Gdzieś indziej chodź. O, ty, gdzieś tam quest jest, wiesz? Na górze.
No wiem. Jeszcze tam nie idźmy. Potem. To będzie taki specjal.
To będzie wykonanie zbieraczy torfu misji, spoko. O chłopie, ale żebym się teraz walił, pomóż mi. Dobra, nie musisz. Mój exp.
I mój.
A wiesz, że ty dostałeś tylko połowę?
Cicho. Ile dostałeś? 16?
Więcej.
20?
32.
No. No to...
30 połowę dostaję, no.
No.
Dobra, chodź. Idziemy i szukać. Na prawą stronę idziemy. O. Dobra, małe są.
O, dostałem 10.
Dobra, już będę miał...
10.
Dobra, już mam tor wykonany.
Już?
Już te narzędzie, no. To chodź tu, gdzie ja, to tu powinny jeszcze itemki leżeć, wiesz?
Dobra.
Gdzie ty w ogóle jesteś? O, jak ty daleko jesteś. Umiejętności. Kurwa, rzeź. O dobra, po expi sobie jeszcze. Ile, czekaj, ile masz teraz expa?
934. I zabij go.
Czemu tak dużo?
Teraz mam 945. Nie.
44?
Teraz 47. 49.
Ale ty chyba szybciej tego nabijesz. O, mam jakąś broń.
951.
Szkody. O, słabe ty. Miałem ulepszoną siekierkę, a to takie słabe jest. I coś idziesz quest oddać, tak?
To ty idź oddać i będziemy kończyli.
O. Dobry pomysł.
Bo ja się raczej do tego nie doszukam.
Ale mnie tu zaatakowali, ty. Ale mnie chmara oblazła.
Jest! Dzięki za czwarty! <laughs> Dzięki, że mi nabijesz czwarty.
No ja też mam już czwarty. O, prostoro wiedzy mam jakoś, ty. Poza odcinkiem ja to ogarnę, wiesz.
Mam nadzieję.
Ale chłopie, nabiłem level. Ile masz expa?
1663.
No ja mu tysiąc. Nie, no coś tu jest błąd, wiesz?
Trudno, ja chyba więcej expię.
Czemu, jak ty tu roślinkę zebrałeś, ty mi powiedz.
HBM biłem wtedy, kiedy jeszcze ty nie wbiłeś tutaj na mapę i byłeś jeszcze w Gilfordzie. No, zbieracze torfów. Ogarnijcie.
No i chłopie.
O, potrzebuję jeszcze jeden.
Torf!
Co?
Torf jeszcze nie potrzebujesz.
Mhm.
Ogólnie, jak stąd wyjść do tego? Chyba tam po prawej stronie te drzwiczki, tak? Po prawej stronie tam na dole bardziej. Te drzwi to jest wyjście do mapy, tak? Sorry, się nie orientuję.
Na dole są.
Właśnie na dole są szkielety.
Nie tam, tutaj gdzie są drzwi na dole. Ja ci idę oddać questa.
Ja też idę, wiesz?
No, nie wiem.
Gonię cię.
Gonisz mnie, ale nie dogonisz.
A ja pójdę kamieniem i co?
Nic o.
Cicho, przejdę drzwiami. Ty, ale dużo koniec zrobię, wiesz, teraz. Przy okazji.
Pozabieraj wszystkie questy, nie poddawaj.
Dobra, no i ja zbieram, zbieram.
Dobra, to
Tak chyba jeszcze mam na dole jakieś questy.
będziemy kończyli.
No to czekaj, no to dobra, pożegnaj się.
Dobra, tak. To był drugi odcinek z serii Gramy z noobami. Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie jego intro.
No wiadomo.
Lajkujcie. No i do zobaczenia. Odcinek będzie jeszcze jutro. Nie wiem, jutro jeszcze chyba będzie.
Z czegoś odcinek na stylu.
Także do zobaczenia! Pum!